W grze Star Wars Outlaws możemy spotkać wiele easter eggów i nawiązań do filmów z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Jednym z największych jest umiejscowienie domu Luke'a Skywalkera na Tatooine, jednej z pięciu planet, które odwiedzamy w grze. Sam dom nie odgrywa żadnej roli w trakcie gry, ale fajnie, że i tak się pojawił, bo czuć nostalgię w tym miejscu, zwłaszcza gdy pojawimy się w momencie zachodu słońc. Zanim tam się wybierzemy, proszę Cię o zostawienie zasięgowej łapki w górę oraz subskrybowanie kanału, co bardzo pomoże mi w rozwoju. Z góry dziękuję. Dom Luke'a Skywalkera znajduje się na południowym krańcu obszaru gry na Tatooine, a konkretnie na południowym krańcu Wielkiego Solniska. Łatwo go znaleźć, bo zlokalizowany jest pośrodku olbrzymiej równiny. Obok domu znajdziemy dwie osadniczki, które będą wspominać o wizycie Imperium, które przybyło na farmę wilgoci Larsów, gdy wiadome było, że tutaj znajdowały się dwa droidy, C-3PO i R2-D2.
You're late. We're late too.
All the best stuff's been taken already. Barely anything left.
What happened here? Seems extreme, even for bandits.
Empire. They do this thing with dissidents. Drag them out and burn it all down.
Looks like a moisture farm, not a hidden spy base.
That's because it was a moisture farm, but they crossed the Empire somehow.
This place has already been picked clean. Let's go.
Luke miał szczęście, bo w czasie ataku nie było go na farmie i w ten sposób zaczęła się jego historia w filmie Nowa Nadzieja. Poza tym w samej lokacji nie znajdziemy zbyt wiele ciekawych rzeczy, poza odrobiną zapasów oraz jedną notatką z Datepada, która nawiązuje do fascynacji Luke'a pojazdami kosmicznymi na Tatooine. Trzeba jednak oddać, że podwórze farmy zostało bardzo dobrze odwzorowane. Dzięki za oglądanie i zapraszam do innych materiałów na moim kanale.